Czemu ja gram w... Czemu ja w ogóle z tobą gram? Czemu ja cię w ogóle znam? To jest jeszcze lepsze pytanie. Czemu gram Assembly w ogóle? <laughs> Co to jest?
Tam jest kurwa Assemble. A S A S S E M B L E Y.
Wysłów się, sesse.
A człowieku.
Kojarzysz taką serię jak Batman?
Batman kurwa człowieku.
Ćpulman.
Batman i kobieta pies kurwa.
<laughs> O tobie i twojej matce. <laughs> Serio.
O śmieciu. O nie, teraz to żeś kurwa przegiął.
Szczerze? Nie wiem o co cicho, ale szczerze?
Nie.
Masz mordę jak zwierzę.
Okłam mnie, proszę.
To jesteś bardzo ładny, jesteś bardzo normalnym człowiekiem, bardzo cię szanuję jako człowieka.
A, to ja się teraz okłamię. Bardzo lubię cię słuchać, kurwa, mówisz bardzo mądre rzeczy.
<laughs> Ja wiem, dzięki. Ale miałeś powiedzieć kłamstwo, gdzie to kłamstwo? Nie widzę chyba go.
W ogóle nie jesteś śmieciem.
No idzie to kłamstwo, ja dalej nie widzę go. Miałeś jedno kłamstwo powiedzieć, halo.
Ręka nie narzekała, kurwa. O!
Kurwa, dobrze twoja mama narzekała na to, jak dużą pałę mam. <laughs> I ten wzrok.
Ale chyba dziwne. Nawet czego sojusznika nie możesz trafić, co mogę?
Udowodnić ci?
A ja ci pokazać, kurwa?
Dobra, pokaż. Pokaż. No ale pokaż. Ale no... Pokazać miałeś. A miałeś pokazać, to chyba nie jest.
No pokazałem, tylko nie trafiłem przypadkiem.
No to...
Taki.
<laughs> Jak się spojrzysz.
Patrz to.
Wiesz co, mi się wydaje, że on nie wyjdzie, wiesz?
Ty pieprzysz.
O Boże, dobra, właśnie patrzę. Oj, właśnie patrzę.
Ale, no, dostał!
Niezły flash. Nie, no, <laughs> no. Nauczę skakać.
No debil! Matka takie odgłosy wydaje, czekaj, jak połyka mojego wielkiego fiuta. Ty, bo ja wiem, gdzie on jest. N raz N-word.
Nigeria.
Jak zginiesz jako pierwszy, to cię reportuję.
No i kto umarł pierwszy? Kto pierwszy umarł?
Ale nie powiedziałem pierwszy od kogo.
Ale kto pierwszy umarł?
Już myślałem, nie? Już myślałem.
No i kto? <laughs> No i co? No <laughs> Czego gierka ci kieruje, a co robisz jak zawsze gówno.
To szczęście, że oni mają większego downa od ciebie, bo kurwa. Co robisz?
To jest pierwszy psiaczku, kto zamyka? Ale kto zamyka psiaczku?
Ryj, ty.
Ale, a tabelę? Psiaczek.
Tabelę to zamyka gena Ujałem.
<laughs> Czy możesz mi umierać?
Nie.
Co ci mówiłem? A, na łeb.
Już nie było widać tylko głowę, a ty trafiłeś go wszędzie indziej.
Dobra, ale kto zamyka jak zawsze? Psiaczek. Ktoś by inny jak nie psiaczek. Nazywa się Kubuś. Wow, Kubu. Wow.
Dobra robota, jaki psiak.
Dobra.
Ona lubi pomarańcze.
Lubi, kiedy mamusia Kubusia nago tańczy. W rogu, w rogu.
Serio?
Tak. Zabiłem go. <laughs> Idź to jaki frajer z ciebie. A ci kurwo reportuję w tym momencie, nie? <laughs> Tak.
<laughs> Jeden powód, dla którego to kurwa przelazłem. O kurwanckiego. A wychodzę z meczu.
No.
Obity.
No to jest. <laughs> Się zesrałem.
Kretyn.
Z kim my gramy, ty, ale szczerze.
Nie <clears throat> wiem, z botami kurwa jebanymi śmieciami. Kurwy śmiecie. Z gipsiaka nie wyjedziecie.
Mamusia. Ciekawe.
To co, masz degrada?
Nie, wiem.
Pokaż.
Kurwa mać.
<laughs> Masz degrada.
Nie.
Jak się czujesz?
To są neksik?
No a jak myślisz?
Z mojej bani nie ma kurwa nawet wyjścia. Setka, cztery browki, no i pizda. To jedyna droga, żeby nie myśleć o jutrze. Choć w ogóle nie palę, to i tak w końcu umrę. Ciągle doła mam i wpierdalam pizzę. Obczałem szybkie auta i nawijam pod beat.